Witaj, oto czytanie dla zodiakalnej wagi na styczeń 2025. Sprawdzę, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć. Będą afirmacje, słowa mocy, które możesz powtarzać, by poczuć swoją wewnętrzną moc w tym miesiącu. A na samym końcu będzie odczyt z charmsów, także warto zostać do końca. To jest czytanie kolektywne. Bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. Warto zobaczyć swój odczyt dla znaku słonecznego i dla ascendentu, żeby mieć pełniejszy obraz tego, co Cię czeka. Jeśli nie znasz swojego ascendentu, to w opisie jest link do strony, gdzie można to sprawdzić. A teraz zobaczmy energię ogólną dla wagi na styczeń, jakie tutaj ważne tematy się pojawią dla Ciebie w tym miesiącu. Super! Masz więcej mocy, siły, energii, samozaparcia. Dla wielu z Was otwiera się jakiś nowy etap tutaj w życiu, więc też to Wam dodaje siły, jakiś nowy początek, czujesz się pewniej, mocniej. Tutaj też więcej energii przepływu jest w Twoim życiu. Właśnie płynie przez Ciebie moc, siła, tutaj przepływ energii pieniądza dla wielu z Was się wzmacnia, przepływ energii miłości, w ogóle taki przepływ energetyczny. Czujesz, że wszechświat Cię prowadzi w dobrym kierunku, zwłaszcza jeśli chodzi o pieniądze i obfitość. Jest karta obfitości, dobrego prosperowania, duch pszczoły. Tutaj Twoja ciężka praca zostaje nagrodzona, więc wielu z Was właśnie widzi wzmocnienie swojego biznesu, swojej pozycji, swojej sytuacji finansowej. Pracowaliście na to cały zeszły rok 2024 albo nawet i dłużej, czytanie kolektywne, i naprawdę się opłaciło. Jest super. No tutaj mogą być podwyżki, awanse, różne dobre rzeczy. Dobrze, teraz jaka energia wzrasta w Twoim życiu, czego będzie więcej?
Wow! Energia prawdy, więc wielu z Was też doświadczy tego właśnie, że płynie w zgodzie ze swoją wewnętrzną prawdą, w zgodzie z tym, jak chcecie żyć, macie też na to środki finansowe. I jaka energia jeszcze wzrasta? Manifestowania marzeń. I tutaj też właśnie słyszę, miej moc być prawdziwym, miej moc żyć w zgodzie ze sobą, a wtedy Twoje marzenia spełnią się szybciej. No tutaj zwłaszcza jeżeli Twoje marzenia dotyczą pieniędzy, obfitości, to tutaj naprawdę zaczyna płynąć dla wagi niesamowicie szybko i dobrze, tak słyszę. A teraz zobaczmy, z czego się oczyszczasz w tym miesiącu, czego tutaj będzie mniej. Okej. Tutaj będzie więcej działań do przodu, mówienia o swojej prawdzie, o swoim biznesie, o swoich projektach, o tym, co chcesz tworzyć w życiu, bo mamy kartę wycofania się. Więc już nie ma co się wycofywać, trzeba iść do przodu, działać z mocą, siłą, tak, w takim dobrym tego słowa znaczeniu. I już nie musisz zbierać się na odwagę. Już nazbierałeś, nazbierałaś energii i teraz trzeba działać. Już tutaj nie musisz zbierać się na odwagę, by coś zrobić. Już masz na to środki, możliwości, energię i po prostu działasz. Koniec takiego wycofania. Wow! Dobra, teraz zobaczmy, jakie jest wyzwanie dla wagi w styczniu. Największe. Tu jeszcze taka karta, widzicie, mi tańczy, więc wezmę, bo ja tak biorę te tańczące karty. Okej. Nie wszystko będzie jasne jeszcze. Na pewno widzisz owoce swojej pracy, widzisz, że się opłacało, ale tak, pewne marzenia się manifestują, ale jeszcze nie wszystkie. Albo właśnie jeżeli wszystko się dzieje, to co założyłeś, założyłaś, to teraz możesz mieć taki moment, no dobra, i co teraz? <laughs> Więc też warto żyć w swojej prawdzie, żeby wyczuć i co teraz chcę zrobić, co teraz chcę zamanifestować. Tak, wyzwaniem będzie odpoczynek, stworzenie takiego momentu oddechu, ponieważ bardzo Cię ciągnie z tym przepływem do tego, żeby działać, działać, działać i działać, robić, robić, ale tutaj pamiętaj o tym, żeby odpocząć. I też pojawią się te niepewności na Twojej drodze, żeby dać Ci moment wytchnienia i moment na refleksję, chociaż tego nie będzie za dużo, tak, bo to jest w pozycji odpuszczania. No i tutaj wyzwaniem będzie rozwój. No właśnie, Tak jak czuję, wielu z Was zakańcza pewien etap i teraz będzie to pytanie, i co dalej? Jak ja mam pomysły na co dalej, bo nie mogę stać w miejscu. Energia manifestacji jest jak płynąca woda, cały czas się zmienia, nie mogę stać w miejscu, bo wtedy nie ma rozwoju, tak? Więc tutaj też będą tego typu rozważania w Tobie. Dobrze. Teraz jakie masz wsparcie od Wszechświata albo jaki dar otrzymasz? Zobaczymy, co nam się tutaj pojawi. Jedna karta zdecydowana, no bo nie trzeba nic więcej mówić. Sukces! <laughs> Manifestujesz sukces, Wszechświat wspiera Cię w sukcesie finansowym i nie tylko, w sukcesie, by manifestować Twoje prawdziwe marzenia, tak? Karta prawdy. Więc tutaj sukces jest Ci pisany, ale też słyszę taką wskazówkę, pamiętaj, by się rozwijać, żeby ta energia sukcesu płynęła dalej z Tobą. Nie, jakoś tak ten sukces, o, tutaj na górze. Dobrze. Teraz zobaczę Twoje słowa mocy. Możesz je powtarzać, by poczuć swoją wewnętrzną moc w tym miesiącu. To jest bardzo ważne dla Ciebie, jest karta mocy. A po słowach mocy będzie jeszcze odczyt z charmsów. Dobrze, teraz jakie są słowa mocy? O, tutaj dla wagi się wysuwają nam. Mam wiele dobra do zaoferowania światu. Kolejna wskazówka, zwłaszcza dla tych, którzy coś osiągają i potem mają taki moment, no ale co teraz? Masz wiele dobra do zaoferowania światu, więc tutaj powtarzaj sobie te słowa i Twoje kolejne kroki do Ciebie przyjdą. Nie obawiaj się, tylko bądź głęboko połączony, połączona ze swoją prawdą wewnętrzną. O, kochani, no nie mogę pokazać tego, ale tutaj wysunęła mi się jeszcze jedna afirmacja dla Was z boku, więc wyciągnę. Piękna. Prowadzi mnie boska opatrzność, dzięki której wybieram to, co dla mnie korzystne. Niektórzy boją się, że dokonają jakiegoś złego wyboru, co dalej? Nie. Prowadzi Cię boska opatrzność, dzięki której wybierasz to, co jest dla Ciebie korzystne. Nie obawiaj się. Dobrze, za chwilkę będą charmsy, a jeśli to czytanie Ci się podoba, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Kochani subskrybenci, dziękuję Wam za to, że jesteście, że mnie wspieracie, to jest cudowne. Będąc moim subskrybentem, możesz wygrać darmowe czytanie. Więcej na ten temat jest w opisie. W opisie znajdziesz też mój adres e-mail, jeśli chcesz umówić się na sesję prywatną albo zamówić amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość.
I teraz charmsy dla wagi na styczeń. Co tutaj mamy? Tak, pieniądze idą w Twoją stronę. W styczniu już zobaczysz pierwsze, ale to jest tylko początek, tak słyszę. Tak, duże, pozytywne zmiany nadchodzą do Twojego życia. Właśnie te pozytywne zmiany to też mogą być te Twoje marzenia, które się spełniają. Będzie wiele powodów do uśmiechu w styczniu, także pięknie. Tak, co tutaj jeszcze mi się pojawia? Wielu z Was będzie podróżować. To też będzie rozwojowe, to podróżowanie. Jeśli nie podróżujesz w styczniu, to możesz zacząć plany a propos jakiejś ważnej, wielkiej podróży dla Ciebie. Tutaj może bukujesz bilety albo już tutaj rozpisujesz plan, co się będzie działo, tak? Też tak może być. Czytanie kolektywne. Tak, czas działać w zgodzie z sercem. Piękny jest ten charms, potwierdzający to, jak ważne jest to, by być połączonym ze swoją wewnętrzną prawdą. Jeszcze jeden charms o podróży. Może być egzotyczna, tak? Tak. Wskazówki kolejne. Pamiętaj, by wierzyć i mieć nadzieję, jeśli chodzi o Twoje marzenia. Nie przestawaj marzyć. Nie chowaj przed sobą swojej prawdy wewnętrznej na temat Twoich marzeń. Tutaj taka wskazówka dla Ciebie. O, proszę. Poprawa statusu materialnego, kolejny dowód na to. Ukoronowanie też Twoich wysiłków, spełnienie Twoich manifestacji, to jest kolejny dowód na to. Wychodzisz z trudniejszego okresu, zwłaszcza finansowo, i też dochodzi do uzdrowienia pewnych energii w Tobie, stąd ta moc i siła, którą teraz odczuwasz. Dla wielu z Was jest to uzdrowienie serca, otwarcie serca. Serce było poobijane, chore, zamknięte, ale teraz Strzała Amora wystrzela dla wielu z Was. Może się pojawić ktoś tutaj ciekawy, tylko właśnie słyszę, żeby wyjść z tego ukrycia, tak, odpuścić to ukrycie, wyjść do ludzi trochę, też poszerzyć swoje grono znajomych z tą kartą rozwoju, dla niektórych słyszę. Jest tutaj szansa na dobrą miłość, ty i ja dwa razy. Jeśli jesteś w relacji i właśnie czujesz się dobrze w niej, to pamiętaj tylko, że no w relacji zawsze też każda osoba się transformuje, zmienia i energia tej relacji powinna się rozwijać, żeby nie stać w miejscu, no to też nie jest to możliwe, żeby wszystko było zawsze tak samo. Bardzo namiętne i romantyczne energie tutaj w styczniu są dla wagi, ale co za tym idzie, też płodne, więc możliwość spłodzenia potomka jest. Możesz też otrzymać taką wiadomość od kogoś, że to się wydarzyło. Jest karta sukcesu też, <laughs> która to tutaj podbija. Mamy znaki zodiaku i litery. Znaki zodiaku, no to mogą być osoby, z którymi będziesz mieć do czynienia, nowa miłość, ktoś, z kim będziesz współpracować, czytanie kolektywne, tak? I mamy tutaj trzy znaki. Są ryby, rak i byk. I mamy litery, to mogą być inicjały albo jakieś inne wskazówki, przekazy dla Ciebie. Jest litera N i również litera B. Zodiakalna Wago. Zobacz czytanie, z którego dowiesz się, co manifestujesz w nowym roku. Ten film jest na ekranie. Na ekranie też pojawia się playlista z czytaniami dla znaków zodiaku na rok 2025. Żeby przejść do playlisty lub filmu, wystarczy kliknąć w ikonkę. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.